Czeska policja poinformowała o strzelaninie, do której doszło na terenie Uniwersytetu Karola w centrum Pragi, podała agencja Reutera. Jest co najmniej dziesięć ofiar śmiertelnych i dziesiątki rannych. Policja informuje, że napastnik został wyeliminowany. W kolejnym wpisie policja przekazała, że do strzelaniny doszło na placu Jana Palacha w Pradze. Policja zaapelowała też do mieszkańców, by nie przebywali w pobliżu i nie wychodzili z budynków. Trwa ewakuacja całego budynku. Na miejscu jest kilku zabitych i kilkudziesięciu rannych. Według relacji agencji Reutera do strzelaniny doszło w jednym z budynków Uniwersytetu Karola. Pracownicy Wydziału Sztuki mieli otrzymać e-mail z instrukcją, by pozostali na miejscu i zamknęli drzwi. Komunikat brzmiał: zostańcie na miejscu, nigdzie nie wychodźcie. Jeśli znajdujecie się w gabinetach, zamknijcie je, ustawcie meble przed drzwiami i zgaście światło. Dziennikarze informują, że trwa akcja ratunkowa. Cały czas słychać dojeżdżające karetki. Prawdopodobnie na miejscu zdarzenia znajduje się duża liczba rannych.